Wpisowe te opłacił, wygrał do niego satelitę. Więc to, co postanowił zagrać, to jest na pewno poprawne. A czy można to rozegrać inaczej? Każdą rękę można rozegrać inaczej. Każdą. Uwaga, Paweł Ładniak. As 9, as 10. Dziewiątka!
Ojej.
Ojej, ale co to był za call? Wow. <laughs> Paweł jest nieśmiertelny. Włączył się tryb nieśmiertelności. Oby się to utrzymało. Przepraszam, że tak już od razu. Kurwa.
Oj.
<laughs> Nie można, powiedziałem to, ale no powiedziałem to, ale ja...
<laughs> Tak się nie robi. Na żadnych stołach, że tak powiem szyfrem, tak się nie robi. Nie mówisz, czego nie chcesz zobaczyć.
Masz rację.
Tutaj byśmy chcieli na river tak zwaną kaczkę.
Life is brutal.